Yerba Mate recenzje, witam serdecznie. W dzisiejszym odcinku będę recenzował to, do czego ten kanał właściwie został stworzony, czyli yerbę. Będzie to yerba paragwajska, która w różnych wariacjach pojawiała się już na moim kanale. To była między innymi dziewięćdziesiąt sześćdziesiąt na dziewięćdziesiąt, Compuesta, Constevia czy Selection Especial. Mowa oczywiście o Colonie. Colon, yerba mate paragwajska, często polecana jako taka najmocniejsza yerba, zawierająca w tej tradycyjnej wersji około czterystu dwudziestu pięciu miligramów kofeiny na napar przygotowany z pięćdziesięciu gramów suszu zalanego tem-, wodą o temperaturze siedemdziesięciu stopni w objętości pięciuset mililitrów. Dziś, tak jak wspomniałem, będę recenzował Colona Suave. Jest to coś nowego na naszym rynku. Jest to również coś nowego chyba dla samej marki Colon, ponieważ nie znalazłem informacji o tym rodzaju yerby na stronie Colona. Są tam wyszczególnione właśnie rodzaje czy też smaki, które wymieniłem we wstępie. Jest tam również informacja o tym, że marka została założona w roku tysiąc dziewięćset pięćdziesiątym trzecim. Natomiast nie ma informacji, tak jak mówię, o Suave. Nie ma informacji zarówno o tym, ile czasu jest leżakowany, ponieważ ten Selection Especial jest na przykład leżakowany przez dwa i pół roku. Nie ma więc tutaj jakichkolwiek dodatkowych informacji, oprócz tych, które znajdziemy na opakowaniu. A na opakowaniu znajdziemy między innymi informację, że yerba ta zawiera na pięćdziesiąt gram, e, suszu zalanego siedemdziesięcioma stopniami wody o objętości pięciuset mililitrów, zawiera dwieście siedemdziesiąt cztery miligramy kofeiny, więc suave, co znaczy delikatny, prawdopodobnie odnosi się nie tylko do smaku, ale także do działania, ponieważ jest ona prawie że dwa razy słabsza od tej wersji tradycyjnej. Mogą ją więc wybierać osoby, które piją yerbę dla smaku, ale niekoniecznie podoba im się to pobudzenie, które ta yerba daje. Co jeszcze możemy powiedzieć o tym opakowaniu? Zniknęły, zniknęła tradycyjna szata graficzna, można powiedzieć. Jest to opakowanie odświeżone. Jest też z innego materiału wykonane. Szczegółowe zdjęcia znajdziecie u mnie na Facebooku. Jest ono wykonane z po prostu takiej foliowanej torebki. Nie jest to już taki tradycyjny kartonik, nie jest on zamykany od góry, tak jak ma to miejsce w tych tradycyjnych yerbach paragwajskich, które są zamykane w ten sposób, ponieważ są bardzo drobno mielone. Ponieważ już wiemy, jak wygląda opakowanie, z którego oprócz tej wartości, ym, można powiedzieć, kofeinowej, a także informacja o tym, że jest to po prostu produkt delikatny, e, smak delikatny, nie dowiemy się niczego więcej, więc przechodzimy do oceny zapachu.
Na pewno nie czuć tutaj żadnych nut dymnych, nie czuć tego, za co cenię Colon, czyli tą śliwkę, można powiedzieć, węgierską, bardzo dymioną yerbę. Tutaj mamy raczej z tym zapachem yerby argentyńskiej. Nie czuć tutaj żadnych nut zbożowych. Mamy tutaj po prostu do czynienia z zapachem takiej gołej yerby, można powiedzieć. Przejdźmy w takim razie do oceny wyglądu, no a potem tradycyjnie ocenimy smak. Oceńmy, jak wygląda Colon w wersji suave. Pamiętajmy, że jest to yerba paragwajska, więc tradycyjnie powinniśmy się spodziewać tutaj dużej ilości pyłu i drobno zmielonych gałązek, jednak samo to, że Colon w wersji delikatnej powstał, już jest odstępstwem i czy odstępstwem jest sam susz. Na początku chciałbym się odnieść do koloru. Ten kolor bardzo mi się podoba, tak jak widzicie jest on jednolity, jasnozielony, dobrze wysuszony. Jeśli chodzi o sam wygląd, jest to dla mnie na plus. Dawno nie widziałem yerby tak równej, jeśli chodzi o kolor liści. Nie ma tutaj absolutnie żadnych jakichś bordowych fragmentów listków, które mogłyby świadczyć o tym, że sam surowiec zdążył zwiędnąć przed procesem suszenia. Również ten równomierny kolor liści wskazuje na to, że mamy tutaj do czynienia, no, będziemy mieli do czynienia z takim jednolitym smakiem, przynajmniej to powinno na to wskazywać. Jeśli chodzi o zawartość teraz patyczków, wielkość listków. Jeśli chodzi o zawartość patyczków, to jak widzicie jest tutaj rzeczywiście ich troszeczkę, jednak jest to elaborada traditional, czyli taka yerba tradycyjna, która może zawierać tych patyczków nawet do trzydziestu procent. Taką złotą, powiedzmy, zasadą jest, że te elaborady tradycyjne zawierają od trzydziestu do trzydziestu procent patyczków, siedemdziesiąt procent powinny stanowić listki. Jeśli chodzi o kształt tych patyczków, krótkie, krótko pocięte w takie, można powiedzieć, od pół centymetra, no powiedzmy, że siedem dziesiątych milimetra tak średnio miałyby te patyczki, ponieważ są tutaj zarówno takie krótsze półcentymetrowe, jak i dłuższe centymetrowe, więc średnio by miały tak siedem milimetrów. Dość grube, zdarzają się oczywiście również cienkie te patyczki, natomiast przeważają właśnie grubsze i krótsze. Tak jak tutaj widzicie, to jest typowy patyczek z Colon Suave, można tak powiedzieć. Jeśli chodzi o wielkość listków, średnia, nie są to duże listki, nie są to też na tyle drobne listki, których mógłbym się spodziewać po yerbie paragwajskiej.
Jeśli chodzi o zawartość samego pyłu, no znajduje się tutaj pył. Przy yerbie paragwajskiej jest to normalne, natomiast muszę Wam powiedzieć, że e, gdybym zobaczył tą yerbę i nie wiedziałbym, że jest to Colon Suave, mógłbym powiedzieć, że jest to yerba mate argentyńska, ale troszeczkę słabszej jakości, ponieważ tego, ten pył jest dość gruby, jeśli chodzi, dość gruby dla yerb paragwajskich, ale jest go też zbyt dużo dla yerb argentyńskich. Więc mamy rzeczywiście do czynienia z taką nową jakością, nowym produktem w tym segmencie yerb paragwajskich, co oczywiście cieszy, no ale najważniejszy jest smak, do którego właśnie przechodzimy. Tak jak widzicie, dzisiaj piję Colona w wersji Terere, o czym świadczy między innymi właśnie użyty termos od Lumilagro. Sprawdza się on świetnie podczas upałów, które ostatnio panują. A piję z nieśmiertelnego, można powiedzieć, naczynka Palo Santo, które jakiś czas temu rozebrałem dla Was, do którego filmiku obejrzenia Was zachęcam. I muszę Wam powiedzieć, że używam w razie co tutaj szklanej podkładki, ale nie cieknie. Nie wiem, jak byłoby to w przypadku picia yerby na ciepło. W formie terere nie cieknie, jestem bardzo szczęśliwy z tego powodu. Z naczynkiem nic nie robiłem. Jakie jest, takie było. Można powiedzieć, dzisiaj zestaw mam od Yerba Mate Poznań, ponieważ zarówno szklaną bombillę, jak i naczynko mam z Yerba Mate właśnie Poznań, jak i samego Colona także stamtąd. Przechodząc do najważniejszego, czyli do oceny smaku. No, jest to yerba paragwajska, ale zrobiona na modłę argentyńską. Tak jak widzieliście, mniejsza ilość pyłu, yy, grubiej pocięte te yy, listki. Yy, jeśli chodzi o sam smak, yy, no to nie czuć tutaj rzeczywiście żadnej śliwki węgierskiej, więc fani tradycyjnego Colona będą rozczarowani. Takim fanem tradycyjnego Colona jestem między innymi ja, więc czuję się rozczarowany tą yerbą. Mówiąc szczerze, kiedy zobaczyłem Colon Suave, tak pomyślałem, jaki to ma sens. Tutaj jakby, nie wiem, papierosy mocne były w wersji light, Ketonal był w wersji, no nie wiem, tam jakiś też soft i tak dalej. Albo wódka o mocy dziesięć procent. No mija się to troszeczkę z celem. No ale jeśli jest kawa bezkofeinowa, piwo bezkofei- bezalkoholowe, no to być może właśnie tego rodzaju jest to produkt dla ludzi, którzy, tak jak wspomniałem, nie chcą czuć tego pobudzenia, natomiast chcą czuć smak yerby. Przy czym na pewno ten Colon Suave, błędem byłoby traktowanie go jako preludium do świata yerb paragwajskich, ponieważ Colonowi Suave bliżej jest do yerb argentyńskich. Jest to nie tylko mm, słabszy smak, słabsza moc, ale także mm, grubsze cięcie No i sposób, że tak powiem, użycia, ponieważ on się doskonale sprawdzi podczas upałów, z tego względu, że ta mniejsza zawartość kofeiny, ale także i sam napar, który widzę po barwie jest troszeczkę słabszy niż w tradycyjnych yerbach paragwajskich, powodują to, że yerba ta nie będzie tak moczopędna jak te tradycyjne gatunki. Wracając jednak do smaku. Dla mnie jest on płytki, delikatny. Yerba ta będzie idealna dla osób początkujących, ale nie dla osób, które chciałyby, tak jak wspomniałem, wejść do świata yerb paragwajskich, ponieważ yerbę tą można by potraktować jako yerbę argentyńską. Gdybym miał zamknięte oczy i miałbym jej spróbować, to bym gdzieś obstawiał pochodzenie Paragwaju, mm, przepraszam, Argentyny. Może nawet bym gdzieś tam obstawił delikatnie Amandę. Nie czuć tutaj żadnych nut kwaskowatych, żadnych nut trawiastych. Jest to po prostu delikatna yerba. Dobra, ale delikatna. Dla mnie jest ona zbyt delikatna, natomiast możecie ją sobie spokojnie kupić jako taką pierwszą yerbę, ponieważ łatwo się ją pije. Puszcza wystarczająco szybko smak w formie terere. Jedyny jej minus jest taki, że szybko się wypłukuje. To jest jej minus. No i myślę, że to jest tyle. To jest ciekawy trend tej yerby suave, ponieważ w kolejnych odcinkach, jak będziecie mogli zobaczyć, będę recenzował Pajarito Suave, ale także powstało Pajarito w wersji premium, które naprawdę jest dobre, jest smaczne, natomiast Suave, uchylę troszeczkę rąbka tajemnicy przed kolejnym odcinkiem, troszeczkę jak ten kolon wychodzi. Dla mnie te wersje suave są zbyt delikatne. Ja lubię yerby, które są esencjonalne, które są mocne po prostu. Lubię w yerbach paragwajskich ten smak dymności i wędzonej śliwki. Tutaj natomiast go nie ma, tak jak wspomniałem, yerba ta jest dość płaska, bez żadnych ciekawych niuansów. Nie ma tutaj ani trawiastości, ani kwaskowatości. Jest to świeższa yerba paragwajska, ale też gdyby porównywać ją do yerba argentyńskich, to też nie byłaby gdzieś tam wyjątkowo na przedzie, więc moja ocena taka średnia yerbka. No ale na upały może być. To tyle, dzięki, do kolejnego odcinka. Cześć! To chciałbym Cię zachęcić po prostu do subskrypcji, pozostawienia łapki w górę i polajkowania fanpage'a na Facebooku. Te informacje dają mi po prostu informację zwrotną, że mm, mój kanał Ci się podoba i to, co robię, jest dla Ciebie wartościowe. Jeśli masz jakiekolwiek pytania związane z yerbą, zadaj je pod tym filmikiem lub napisz do mnie na fanpage'u na Facebooku. Cześć!